Oto jak pokonać King Slime'a łatwo na masterze klasą przywoływacza. Aby przywołać to coś, można skorzystać z trzech sposobów, czyli poczekać, aż randomowo pojawi się na obrzeżach mapy powyżej poziomu zero, co jest pierwszą opcją, lub poczekać, aż pojawi się deszcz slime'ów i zabić ich tam sto pięćdziesiąt slime'ów, by się przywołał, lub siedemdziesiąt pięć, jeśli został ten boss ubity, co jest drugim sposobem, oraz trzeci sposób, najłatwiejszy, to przywoływaczka, czyli zrobienie jej przy demonowym lub crimsonowym altarze z złotej lub platynowej korony oraz dwadzieścia żeli. Koronę robi się z pięciu sztabek złota lub platyny i rubinu. Warto przygotować sobie na walkę srebrny lub tungstenowy armer oraz jako akcesoria chmurka w butelce i Hermes buty wraz z tym biczem z dżungli i jakimś minionem na poprzykład tym kawiatkiem Abigail oraz z dziesięcioma potkami leczenia i potkami Iron Skina regeneracji i szybkości. Co do areny, wystarczy mieć dwie platformy oddalone od siebie o dziesięć bloków około z ogniskami oraz słonecznikami na dole, a platformy powinny mieć długość około stu lub dwustu bloków. Po walce na sto procent dostaniemy stację do robienia rzeczy z żelu czy coś oraz od pięciu do piętnastu potek leczenia. Dostaniemy też dwie części zbroi tego typa w środku oraz jedną z rzeczy, czyli szlamowy pistolet lub hak, a z mniejszą szansą jest maska trofeum i słajmowe diodełko to ujeżdżania czegoś takiego. Ekspertowy przedmiot sprawia, że słajmy są przyjazne, a z Masterem zawsze dropi relikt, czyli takie złote trofeum oraz z małą szansą pet.